Trzy największe błędy, które zauważyłem u tysięcy podopiecznych przez lata w branży odchudzania, które popełniają kobiety, przez co mają efekt jojo, rezygnują, frustrują się, no i kręcą się w kółko przez długie lata. Karol Pieczka z tej strony, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Sekrety Skutecznego Odchudzania. I wiele razy już mówiłem o tym, nagrywałem w moich podcastach, w różnych materiałach, filmach, często publikuję te wskazówki w internecie. Jednak widzę, że nadal, nadal wciąż pojawiają się te same błędy, dołączają cały czas nowe kobiety do moich programów odchudzających i temat się cały czas ponawia. I cały czas to samo muszę tłumaczyć. I postanowiłem jeszcze raz nagrać odcinek podcastu na ten temat, bo zauważyłem, że to są trzy takie fundamenty, które musisz zrozumieć, żeby w końcu schudnąć i pozbyć się brzucha raz na zawsze bez efektu jojo. Wczoraj miałem również spotkanie z moimi podopiecznymi, bo w każdą niedzielę wieczorem widzimy się, rozmawiamy, dyskutujemy, chwalimy się sukcesami, efektami, rezultatami i również dyskutujemy na temat tego, co nie, co nie wyszło, z czym jest problem, jakie są kłopoty, wyzwania i rozwiązujemy różne problemy, zastanawiamy się razem, co możemy poprawić, zrobić lepiej, więc mamy takie grupowe konsultacje. I między innymi wczoraj również pojawił się znów temat tego, że jedna z podopiecznych mówi: Karol, bo ja zrezygnowałam z pieczywa całkowicie i czuję się świetnie, i czuję się lepiej, i nie mam apetytu na słodycze. Mówię: okej, no to dobrze, zwróć uwagę, że skoro zrezygnowałaś z pieczywa, to jesz mniej węglowodanów, prawda? No tak, mniej, no mniej cukru, no tak, zgadza się. I to jest ciekawe, że im mniej dostarczasz węglowodanów, tym często masz mniejszą ochotę również na słodycze, na podjadanie, dlatego że jesz innych produktów więcej. Jesz więcej białka, jesz więcej owoców, warzyw, które mają błonnik między innymi. I mniej węglowodanów powoduje, że jesteś wbrew pozorom bardziej najedzona na diecie, bardziej syta. Ale powiedziałem jej: słuchaj, dobrze zrobiłaś, że ograniczyłaś węglowodany, pieczywo, tak trzymaj, jednak nie rezygnuj. Nie rezygnuj z pieczywa, z chleba, a ogranicz. Bo wiem, czym takie postanowienia się kończą i wytłumaczyłem jej, że często, gdy ludzie rezygnują w stu procentach z pieczywa, w stu procentach z jakiejś słodyczy, no z czegoś po prostu rezygnują, no to niestety kończy się to najczęściej frustracją, zniechęceniem i efektem jojo. Więc na początku oczywiście, gdy jesteś, wiesz, podjarana, podniecona tym odchudzaniem, masz motywację, chęci, to dasz radę, wytrzymasz na takich restrykcjach, czyli nie jedząc jakiegoś konkretnego produktu, Ale w dłuższej perspektywie czasu nie jesteś w stanie utrzymać się w takim reżimie, takiej diety, no bo życie po prostu cię przytłoczy. No, codzienność, wszyscy jedzą pieczywo dookoła, masz, wiesz, piekarnie różne, yy, różne wypieki wszędzie na każdym kroku, czy chlebek taki, chlebek taki, chrupiące, wszędzie cię zachęcają do tego pieczywa. I oczywiście warto ograniczyć, ale całkowita rezygnacja jest głupotą. Kolejna sprawa, jedna z podopiecznych również, która dołączyła niedawno do programu, powiedziała, że była już na diecie keto na przykład i schudła co prawda na tej diecie keto, jednak postanowiła dołączyć do mojego programu odchudzającego. Między innymi dlatego, że tam trener ją wkurzył, z którym wcześniej się odchudzała, a druga sprawa dlatego, że już była zmęczona trochę właśnie takimi restrykcjami, że nie mogła jeść węglowodanów, pieczywa i tak dalej, a po prostu to lubiła. No i dołączyła do mojego programu i teraz się uczy właśnie jeść również pieczywo i tak dalej. No właśnie. <clears throat> I dieta keto oczywiście to jest bardzo dobra dieta, jednak w dłuższej perspektywie czasu zauważyłem, że wiele ludzi, setki w zasadzie podopiecznych, najczęściej dołączyli dlatego, że mieli dość takiego reżimu, wyrzeczeń, ograniczeń i chcieli po prostu zjeść normalną bułeczkę, zjeść zwykłe pieczywo do jakiegoś tam serka kanapkowego, sera, wędlinki i tak dalej. Mieli dość jedzenia tylko i wyłącznie białka i tłuszczy. No właśnie, a sztuka w tym wszystkim jest taka, jeżeli chcesz pozbyć się brzucha raz na zawsze, cieszyć się zgrabną sylwetką na długie lata, do końca życia być w dobrej kondycji, to nauczyć się jeść wszystko, jeść wszystko w takich ilościach, tak to wszystko łączyć, żeby nadal utrzymywać zdrową, atrakcyjną sylwetkę. Więc najczęściej restrykcje, reżim, wyrzeczenia jakichś produktów prowadzą niestety do efektu jojo. Kolejna sprawa, to drugi błąd, to trzymanie się diety na sto procent. Bardzo często jest tak, że kobiety mają tendencję do tego, że faceci też, że jak już zaczynają dietę, to one muszą trzymać się skrupulatnie w stu procentach swoich postanowień, bo jak tylko złamią się, ugną się, to uważają, że to jest błąd, że znowu zawaliłam, Karol, poległam, bo się nażarłam, bo tam szwagier przyjechał z flaszką, bo ktoś miał urodziny, no i, no i ze mną się nie napijesz, no i musiałam się napić. Albo miałam urlop i byłam na wakacjach all inclusive i tam było tyle dobrego jedzenia. I powiem Ci otwarcie, że niektóre dziewczyny próbują w takich sytuacjach trzymać się mojej diety, trz-, trzymać się moich postanowień, tego, co im zaproponowałem i, i odmawiają. Nie, nie mogę, bo jestem na diecie. Nie, bo teraz jestem na diecie. I One omówią mi o tym na spotkaniu, na konsultacjach i są z siebie dumne. No, Karol, słuchaj, nie poległam, nic nie zjadłam, nic nie podjadłam, byłam na imprezie, ale ani cukiereczka nie zjadłam. Nawet ciasta nie posmakowałam i tak dalej. I one myślą, że ja je za to pochwalę. Oczywiście mówię, no to super, rewelacja, widzę, że, że, że trzymasz się mocno w swoich postanowieniach, jednak delikatnie sugeruję, że to jest nierozsądne. Że lepiej byłoby jednak ten jeden dzień odpuścić, ten jeden dzień odpocząć sobie od diety, te dwa, trzy dni wyluzować. I wtedy często pytam, no dobra, no właśnie, bo tam jedna z dziewczyn pytała wczoraj, jak to się mówi? To nie była impreza, tylko przyjęcie. O, że była na przyjęciu i tam się najadła, nie? Ja mówię, no dobra, i co, jakie mam podejście do takich przyjęć? Jak się zachować na takich przyjęciach? No i pytam ją, słuchaj, a ile te przyjęcie trwało dni? No jak dni? No jeden dzień, no sześć, sześć godzin. Aha. No to w perspektywie miesiąca te sześć godzin, jak myślisz, zmieni coś czy nie? Nawet jak się obejrzysz. No raczej nie, Karol, raczej nie. Mówię, no dokładnie. Więc czym ty się przejmujesz? Więc możesz sobie normalnie pozwolić zjeść to, co masz ochotę, jakąś sałatkę gyrosa, sałatkę z majonezem, odpocząć od, je-, od diety i to jest prawidłowe podejście, bo to ci pomoże wytrwać w dłuższej perspektywie czasu na diecie. Musisz to zrozumieć, że nie ma sensu trzymać się w stu procentach, bo ty jesteś na diecie. Pozwól sobie na jakieś grzeszki, na odstępstwo, pozwól sobie na tak zwane normalne jedzenie, coś zwykłego, zwyczajnego, niezdrowego nawet. Pozwól sobie na jakiś tam alkohol, jeżeli lubisz, tak? Albo pozwól sobie na jakieś chipsy, na jakieś słodycze i tak dalej, bo to ci pomoże wytrwać w dłuższej perspektywie czasu, a ten jeden cholerny dzień, czy dwa dni nawet w miesiącu, to nic nie zmieni. Oczywiście może trochę spowolnić efekty, ale lepiej zrobić to wolniej, ale osiągnąć swój cel, rezultat, niż po dwóch, trzech tygodniach się poddać, prawda? Ma to sens? Więc zapamiętaj, że błędem jest trzymanie się diety na sto procent, ok? Kolejna sprawa to trzeci błąd, patrzenie tylko na wagę. I to też temat, który się pojawia na każdym cholera spotkaniu z moimi podopiecznymi. Ciągle to samo tłumaczę. Oczywiście między innymi dlatego, że cały czas też są nowe osoby, nowe kobiety dołączają do programu, bo już stali bywalcy spotkań, no to już wiedzą, jak jest, tak? Ale szczególnie u nowych kobiet, no to mówią: Karol, bo po tygodniu mi spadło tylko pół kilograma, no coś mało, jestem niezadowolona, trochę jestem wkurzona, że tak się trzymałam wszystkiego i tylko pół kilograma. No to pierwsza sprawa, tłumaczę, że zdrowa utrata tkanki tłuszczowej, bezpieczna, to jest od pół procenta do procenta tygodniowo. Więc jeżeli któraś w-, kobieta waży na przykład osiemdziesiąt kilogramów, to jeden procent to jest zero przecinek osiem kilograma w tygodniu. Schudnąć to jest bardzo, bardzo dobry wynik. To jest genialny wynik. A jeżeli schudnie pół procenta, czyli zero przecinek cztery kilograma, czterysta gramów tylko, to też jest bardzo dobry wynik. I im szybciej to zrozumiesz, że tak powinna wyglądać utrata tkanki tłuszczowej, tym lepiej dla ciebie. Ja wiem, że każdy by chciał szybko. Jak najszybciej. Najlepiej, żeby trzy kilogramy tygodniowo spadały. No pewnie, że tak. Ale daj sobie cholera czas. To jest pierwsza sprawa. Drugi temat jest taki. Jedna z dziewczyn mówiła na spotkaniu: Karol, bo mi waga stoi w miejscu, ale centymetry mi spadają. Ja widzę, że już wchodzę w lu-, wiesz, w inne ciuchy, w inne ubrania, że już no, jestem mniejsza, że tak powiem, mam mniejszy brzuch, ale waga mi stoi w miejscu. No i z czego to kurczę wynika? Bo coś, ta waga jest jak zaczarowana. No i teraz z wielu rzeczy to może wynikać. Nie patrz tylko na wagę. Nie patrz tylko na wagę. Zrozum, że na przykład, jeżeli zjadłaś danego dnia, trzymałaś się idealnie deficytu kalorycznego, trzymałaś się diety, zaleceń i tak dalej, ale na przykład użyłaś więcej soli niż zwykle danego dnia, no to kolejnego dnia będziesz ważyła więcej, bo twój organizm zgromadzi więcej wody podskórnej. Więc woda ma wpływ również na twoją masę ciała. Albo zjadłaś na przykład więcej węglowodanów, bo wybrałaś sobie takie posiłki w diecie, że na przykład jed-, nie wiem, przez cały tydzień jadłaś posiłki na słono tam przykładowo, a jednego dnia zjadłaś śniadanie i kolację na słodko, gdzie było więcej węglowodanów na przykład, więcej cukru prostego, no to kolejny dzień również będziesz miała więcej wody, dlatego że zgromadzisz więcej glikogenu mięśniowego, wątrobowego, a glikogen wiąże również cząsteczki wody i znowu będziesz ważyła więcej. Albo być może jesteś lekko przeziębiona, może miesiączka ci się zaczyna, albo się nie wyspałaś po prostu, albo miałaś dużo stresu danego dnia i to też powoduje, że będziesz opuchnięta, że zgromadzisz więcej wody w organizmie i to też będzie powodowało, że będziesz więcej ważyła. Inna sprawa, jeżeli ćwiczysz na przykład, no to poćwiczysz jakoś mocno, tak, pójdziesz na trening, zrobisz jakiś tam intensywny trening, mięśnie zmęczysz, będą stany zapalne w twoich mięśniach między innymi i to też spowoduje, że organizm zgromadzi więcej wody. Więc zwróć uwagę, że już teraz ile ci przykładów podałem, które mają wpływ na twoją masę ciała, a jest dużo więcej. Ja nawet sam o wszystkich pewnie nie wiem, rzeczach, które mają wpływ na twoją masę ciała.
Więc skoro tyle czynników ma wpływ, to patrzenie tylko na wagę to jest głupota. Nie zachowuj się jak dwudziestolatka, czy jak szesnastolatka, która patrzy o na wagę i jest zdziwiona, że jej się waga waha codziennie. Że jednego dnia waży o siedemdziesiąt kilogramów, a drugiego dnia siedemdziesiąt dwa i myśli, że coś z nią jest nie tak, że ma popsuty metabolizm, kurczę. No nie. Wszystko jest okej. To jest normalne. Mnie też się waga waha. Bo na wagę ma wpływ wiele czynników. Im szybciej to zrozumiesz, tym lepiej dla ciebie. Więc ślepo patrzenie na wagę to jest głupota. Między innymi dlatego z moimi podopiecznymi o, robimy również obwód brzucha sobie. Mierzymy się miarką krawiecką, bo cze-, często jest tak, często jest tak, że waga chwilowo się zatrzymuje, na przykład na tydzień, dwa, trzy tygodnie, nawet miesiąc, ale centymetry spadają. To znaczy, że tkanki tłuszczowej jest mniej, że ty wszystko robisz dobrze. A to, że waga nie spada, to może nic nie znaczyć, rozumiesz? I kolejny temat. Z tymi pomiarami to też nie jest tak, że zawsze pomiary ci prawdę powiedzą. W szczególności jak, y, mierzysz na przykład obwód swojego uda. I wtedy dziewczyny mi wysyłają swoje pomiary i mówią: Karol, coś z tymi udami, coś jest nie tak. Kurczę, no te uda to w ogóle nic nie chudną. A ja, jaką mi dajesz gwarancję, że zawsze zmierzysz w tym samym miejscu? Że idealnie w tym samym miejscu obwód uda zmierzysz? Jest mała szansa na to, powiem ci otwarcie, chyba że sobie markerem narysujesz miejsce, w którym mierzyć co, co, co tydzień czy co dwa tygodnie. No nie da rady idealnie w, w tym samym miejscu zmierzyć. A jak przesuniesz miarkę krawiecką centymetr wyżej albo dwa centymetry wyżej na udzie, to już obwód tego uda w tym miejscu będzie zupełnie inny. Prawda? Tak samo jest na brzuchu. Ja powiem ci z mojego doświadczenia, jak robiłem sobie obwód brzucha, pomiary, to jeszcze wiesz, pierwszy tydzień to pamiętałem, nie? Że na przykład zrobiłem obwód brzucha pod pępkiem, dwa centymetry pod pępkiem. Po trzech tygodniach pamiętałem, że pod pępkiem, ale już po dwóch, trzech, pięciu miesiącach już zaczęło mi się to kiełbasić. Ja już nie pamiętałem, kurczę, czy ja robiłem nad pępkiem, czy pod pępkiem, czy na... Już nie pamiętałem, w którym miejscu mierzyłem, rozumiesz? I sam się na tym złapałem, że źle zmierzyłem, bo później zmierzyłem nad pępkiem. I później mi się te pomiary nie zgadzają. Mówię, kurna, coś jest nie tak, no przecież schudłem, nie? Ważę mniej, a centymetry tu więcej w brzuchu, jak to jest możliwe? No bo źle zmierzyłem. I dlatego często sugeruję moim podopiecznym, wczoraj też jednej dziewczynie powiedziałem na spotkaniu, że cholera, mierz na pępku. Tam, gdzie masz tą dziurę na brzuchu, tam się mierz co tydzień, bo jest najmniejsza szansa, że zapomnisz, w którym miejscu się mierzyłaś. Jak na pępku, tam gdzie jest dziura, to byś pamiętała.
Żeby ci się nie popieprzyło z czasem, czy robiłaś nad, czy pod pępkiem, w którym miejscu, ok? I tobie również to sugeruję robić. Więc pamiętaj, żeby robić obwód brzucha sobie i do tego się zważyć co jakiś czas i nie patrzeć ślepo na wagę. Ok. Wierzę, że te trzy błędy, te, te trzy tematy, o których Ci powiedziałem, pomogą Ci w wytrwałości w działaniu, pomogą Ci w końcu schudnąć raz na zawsze i pozbyć się brzucha. I pamiętaj, żeby tych błędów po, po, po prostu nie popełniać. Teraz już wiesz, co robić, jak działać, żeby w końcu chudnąć i mieć kondycję do końca swojego życia. No dobra, to tyle. Pozdrawiam. Karol Pieczka z tej strony. Pamiętaj również kliknąć subskrybuj ten kanał. Będę bardzo wdzięczny, bo w ten sposób docieramy do większej ilości Polaków. No i daj znać w komentarzu, czy ten odcinek podcastu Ci się podobał, albo jaki błąd zdarzało Ci się popełniać z tych trzech, o których wymieniłem, które wymieniłem. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony. Cześć!